Jak, jak się witają menele?
No tak. Siema.
<laughs> O, aż mnie zakuło, kurwa, coś.
O, tak się witaj.
Ej, serio, mnie coś zakuło. Ała.
Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i trzy procent zwrotu z kodem MATI. Witamy bardzo serdecznie w grze Hobo Tough Life. Cześć.
Cześć, cześć, ja jestem Flotar, to jest Mattyniu.
Jest... Tak, jesteśmy to my. I dzisiaj standardowo, tak jak wiecie, Forest się wczoraj skończyło.
Tak.
Tak więc
Łezka wokół. Piękna gra.
dzisiejszy odcinek The Foresta jest u nas obu.
E, nie, ty, Hobo. My nagrywamy Hobo, nie The Foresta, Mati.
O Jezu, jeszcze to we mnie siedzi.
<laughs> No, je, jeszcze ta piękna fabuła.
Przepraszam najmocniej. Dzisiejszy odcinek z Hobo jest u Flotarka i u mnie. I teraz tak sobie myślę.
Następny będzie papier, kamień, nożyce gramy.
Ale poczekaj, jak to wyjdzie z escapistami?
A, dobra, dobra, dobra. O, pewnie będzie jeden dzień, że... Nie, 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 patrz, jeżeli Forest był u mnie, to aha, dzisiaj wrzucamy do ciebie.
No jak będzie u nas obu?
To u kogoś będzie po prostu i Escapisty, i The... I...
Tak, no i dobra.
Tak, no.
Jesteśmy w masakrycznym świecie pełnym yy, bezdomnych.
Tak, jesteśmy bezdomnymi.
Tak, jesteśmy my też bezdomnymi.
Tak.
W ogóle to też tobie tak ścina troszkę jak biegasz? W sensie tak...
Eee, no wydaje mi się, że może?
Nie... Tak, tak w sensie rwie leciutko, tak podskakuje ci postać.
Tak, <laughs> tak, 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 tak.
Dobra.
I musimy po prostu przeżyć w tym świecie razem.
Tak, to też jest taki survival, troszkę jak The Forest, tylko że The City.
Tylko, że i... O, dawaj. Dobra, dzięki.
Dobra, mam super gluta.
A ja też zabrałem jednego super glue.
Zupełnie nie mamy pojęcia, jak się w to gra.
Tak, nie, ja w ogóle żadnego filmu na temat tej gry nie widziałem.
Tak, pierwszy raz w to gramy, więc...
Także jeżeli macie jakieś porady dla nas, chociaż jak wy to wi- Ej, zostaw tą kurtkę, oddawaj tą kurtkę.
Ale mam kurteczkę.
No zostaw, mi jest zimno, gościu, mi jest zimno.
Panie.
Oddaj.
A mam ją na sobie teraz?
Czekaj, chodź tutaj do światła, bo jest tak ciemno w tej grze. O, tutaj.
No jest troszkę ciemno.
A nie możemy się bić?
No chyba nie.
No, szkoda.
Założyłem ją na siebie, ale chyba jej...
Ulala!
Co tam masz?
Markowe buty znalazłem.
No nie, dobra, tutaj da się wejść?
Nie, tak naprawdę metal znalazłem, wiesz, jakiś taki syf. Pod M, ej, pod M jest mapa, zobacz na to.
Okej. Okay. M mapa, o, ładna.
I, i mamy tam dom chyba zaznaczony.
Jeden.
W, pod I masz inwentory i mamy questa pierwszego. Czemu moja głowa mnie tak bardzo boli?
Quest, quest, quest.
Twoja głowa boli jak...
Yy, czujesz, jakbyś przespał dwa wieki, przynajmniej.
Mhm.
Nie masz pojęcia.
Jak się tutaj znalazłeś i nic nie pamiętasz. Musisz zapytać ludzi.
Spytaj przechodniów.
Okej, idziemy do ludzi.
Dobra, tutaj chodź, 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 chodź.
Dobra, dobra.
Menelu! Menelu!
Nie, my nie, my nie jesteśmy menelami, my jesteśmy bezdomnymi.
A. Bezdomny!
Bezdom... To ja będę Jacek.
O! Picklocking!
Uuu.
Unlock easy.
Tylko nie wiem, jak za bardzo do tego podejść.
Dobra, ja też, ja, ja też coś otwieram. E, try unlock.
A, dobra, okej. Jak w Skyrimie.
A, no tak. To już otworzyłem. <gasps> Złotą taśmę znalazłem. Nie, nie wiem czy...
Otworzyłem. U, jakieś old textilia. Papier toaletowy deluxe.
Okej. Ej, tam ktoś jest.
Czy, przepraszam, czy ty mi zabrałeś właśnie z tej skrzyneczki?
N- nie, mnie tam nawet nie było. Jestem obok.
Ale dostaniesz bułę, jak znajdę broń.
<laughs> Ta karabin od razu.
Dobra. Dzień dobry.
Patrz, tam jest jakiś gościu.
To jest Marek.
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 Rozmawiasz z nim?
Cześć, cześć Marek. Jesteśmy po tej samej stronie.
Bo ja nie mogę.
Barter, jesteś sure, that's good to hear. Chat, barter, teach, czyli możemy się z nim wymienić.
A, czy on jest sprzedawcą?
Tak. Y, możemy u niego kupić... O.
To możemy u niego kupić.
Nóż. Wbiję ci go w serce.
Uuu.
Dobra, czat.
Nie podoba mi się, że tam jest ten...
Jak się czujesz? Fajnie się czujesz?
No ja z, nie, z nim nie mogę pogadać, tylko mogę...
A, jeszcze się znielubiłem z nim. Przestał mnie lubić.
Tak? O, o, zapalił ognisko. O dobra, hello friend.
Tam jakiś staromodny ten.
Co ma? A czekaj, on może uczyć czegoś.
Sprzed sprzedaje.
E, może, o, on otwierania zamków będzie uczył i czegoś tam jeszcze. No w sumie nie potrzebujemy.
Czyli to taki Skyrim dla bezdomnych.
Tak, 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 tak. Dokła- dokładnie, <laughs> dokładnie tak to wygląda.
No. Tutaj można reperować jakieś rzeczy.
Nie... Czekaj, ja wchodzę, wchodzę na górę, bo to są schody. Sprawdzę, co jest na górze.
Perk required. Tutaj trzeba mieć perki też do... do...
Czyli będziemy mogli... Ej, znalazłem zarąbiste miejsce na dom. Przecież tutaj, kurde.
Gdzie ty jesteś?
Ale... Tu, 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 tu na górze, z tyłu za tobą.
O cholera.
Patrz. A można tutaj skakać?
Jak tutaj wlazłeś?
A, można skakać, ale chyba nie powinniśmy tego robić.
Czekaj, bo brzydko ta gra wygląda jednak.
Patrz.
Wezmę wyższą jakość.
No, nie, nie jest, nie jest zbyt ładna, to, to trzeba przyznać. W ogóle nie wiem, ty też nie masz w ogóle dźwięków ani muzyki? Albo są bardzo cicho?
Mam tylko stukanie, tupanie jak biegamy.
No, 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 takie... Na początku tylko była muzyka, teraz nie ma.
Tak, przygnębiająca.
Jest tu w ogóle jakieś miasto albo coś takiego?
Tak, jest. Chodź do miasta.
No właśnie, bo tak, no nie zarobimy.
Idziemy do miasta, taki jest plan.
Po, poszliśmy na jakieś obrzeża i no tak nie zarobimy hajsu chyba.
Na rumuńską pandę trzeba.
<laughs> Co, co to znaczy na rumuńską bandę?
Panda, panda.
Aha, dobra, rozumiem.
To jest tak. O, unlock.
O!
Easy, dobra.
Dobra, zajmij się tym, ja, ja, ja zbadam teren, ale wiesz co?
Oj. Oj, złamałem lockpicka.
Słuchaj, masz tylko parę tych lockpicków, także...
Otworzone. Useless junk, old textiles.
O, dobra, też mam kolejny. Ty, ale...
O Jezu, to jest jakieś, jakieś trudne. Nie dość, że otworzyłem e, tę skrzyneczkę lockpickiem, to jeszcze musiałem na koniec e, takiego Quick time eventa z- zrobić.
Kurde.
O, ty chyba też tutaj musiałeś.
Nie. Aha, dobra, jest. No.
O, i failure mam.
<laughs> Fail.
O Jezus Maria.
Dobra, wiesz co, ja, ja moje wytrychy się kończą.
No ja mam trzy wytrychy i stąd. O, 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 o!
Oj, dobra, jestem...
Panie! Panie, weź nam powiedz, co my...
A. Czekaj, ja idę, ja idę do...
No nie.
A. Chciałbym tam, tam coś tam zostawić.
Panie! Panie!
Ej, dałem...
Panie!
Co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś? Panie!
Użyłem toalety.
Co to znaczy?
No wysrałem się tam. Ale musiałem za to zapłacić.
No i... <laughs> O, no nie.
dwadzieścia, dwadzieścia groszy musiałem za, za to zapłacić.
Kurde, teraz mam muzykę jak z tych, ze Złotopolskich.
<laughs> Tam.
O, tutaj można wejść, serwis jakiś, na, na stację benzynową, wchodzimy.
O, dobra, wchodzimy. Okej, mo- możemy coś kupić.
A, to nie jest takie wejście, wejście.
O, wódka.
Wódeczka! sześćset złotych kosztuje?
Łycha.
Co za wódeczka?
Myślę, że to jest, wiesz, taka, że za sześćset groszy.
O, tutaj kibole.
O, są tam? Czekaj.
Siema. O, dzień dobry, panie policjancie.
O, panie policjancie.
Nikt nie chce ze mną rozmawiać.
A z, o, zem, e, czy mogę cię o coś zapytać? O, pan policjant oczywiście, że do mnie zero problemu.
A, a ze mną ma problem.
Mm, <laughs> czy mógłbyś mi polecić jakieś dobre te e, śmietniki? Te, takie pytanie mogę mu zadać.
<laughs>
Dobra. Dobra. E, aha, lubię bardzo czerwone, jest tam bardzo dużo rzeczy i możesz na przykład znaleźć stary telewizor. Nie ma to jako znany pan poli...
No i nieźle.
A serio nie chce z tobą gadać?
No, no, jak chciałem z nim pogadać, to było not now.
Czekaj, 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 czy on idzie? Ej, on idzie po alkohol. Policjant na służbie i takie rzeczy. Ja to zgłoszę.
Zgłoś to. Ty czekaj, nie, nie wiem jak się tu kraftujesz.
Ej! Drobne zebrałem w tym. Z automatu drobne wziąłem. A ze śmietnika? O, winko. Bierzemy od razu.
Mm. Jak tutaj się w tej grze kraftuje?
Co to jest?
Niby... A dziesięć potrzeba, ja mam chyba jeden albo na odwrót.
A, a gdzie ty masz? Aha, crafting, bandaż, makeshift poncho, plastic garbage poncho.
A dobra, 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 dobra. Myślałem, że jest odwrotnie.
Ja pierdzielę. A ciekawe, czy można tutaj, wiesz, na przykład wyjść na ludzi. W tym sensie, że nie wiem, kupić dom na przykład.
Znalazłem kupę.
<laughs> Kupę znalazłeś? Poka. <laughs> Poka, też zobaczę. O kurde.
O, kupa kolejna.
A co to są za jakieś rzeczy? Aha!
Jezu, jestem do dupy w to.
No właśnie, o co tu chodzi z tym? O.
Tutaj na górze masz takie... Yes!
I, i, jak to? <laughs> Co my mamy tutaj robić?
Cool bottle znalazłem.
Medium. Take. A, dobra. Czyli my ręką zanurzamy, tak?
Tutaj... Tak, i szukamy. No serio ktoś rzuca kupy do takich...
No tak. <laughs> No, to jest całkowicie normalne, że może znaleźć kupę w śmietniku.
Serio? <laughs> Dobra, biorę niedopałki, będę se jarał. Jezu, tutaj wszędzie są kupy.
Kurde, no nie da się tego zrobić. Mam jakiś su- super, super przedmiot.
Ja, ja już zrobiłem.
Dobra.
O.
O, zobacz, tutaj...
O Jezu, w kupie.
Zbieraj te butelki. Można je oddawać potem do...
Czekaj.
A co to jest to niebieskie? Co to niebieskie robi?
Ulala, butelki, no. Dobra, mam butelkę. Ej, fajne to jest taka minigierka w szukanie.
Aj, aj, aj.
Dobra, butelka, junk, useful junk. Dobra, biorę useful junk.
Chciałem na niebieskie. Co, co, co sprawia niebieskie? Że jak się na to trafi?
Niebie... No to jest twoja obramówka jakby.
Nie, nie, nie. Jak masz tutaj te takie rzadkie itemy. Yy, był taki ze znakiem zapytania.
Mm. Może, że trzeba go zidentyfikować u jakiegoś gościa. Co to dokładnie jest.
Ale posłuchaj, w tej minigierce były trzy paski zielone i jeden pasek niebieski.
Aha, nie... Może, że od razu to podnosisz, bo ja y, trafiłem na zielony i jeszcze raz musiałem to zrobić.
Może. Snack bar. Hanika, Iwan.
No.
Hanika. Yy, a, jedno piwo? Nie. A, właśnie, barter. Może będę mógł jej sprzedać.
<laughs> Ta złom będziesz mógł jej sprzedać.
Yy, butelki.
E, Okej.
A, to chyba nie w tym sklepie.
Nie, nie mamy nic. No, nie, nie ten sklep jednak. Dobra, to... to...
Dobra, a, a mam butelki, chętnie je tutaj yy, komuś dam.
A tutaj?
Dzień dobry. O.
No, ktoś czai, że ktoś nasrał do popielniczki, no to jest już przesada.
<laughs> No tak się robi w mieście, no. O, o, dzień dobry.
No. O, o, pan widzę, że zadbany.
Ale pa, księciuniu, pan pięknie wygląda.
Ech.
A, już.
Gościu powiedział mi fuck you. Jakiś ładnie... Jestem zajęty. A może z tobą będę gadał?
Powiedział do mnie ugh.
No, do mnie też ug. O, dzień dobry.
Salesman. O. Ma to tylko purchasować można.
Hare Krishna. Um, hmm.
Dobra. Szukamy tutaj czegoś.
Nic nie mów. Nie, dobra. Weźmy to.
Szukamy tutaj innych bezdomnych, z którymi będzie można tutaj porozmawiać.
Mm. Dobra. Okej.
O, ten wygląda...
Okay. Chwila, ja gościa zag...
Nie.
Ej, w ogóle ten gościu, którego zagaduję, on nie wygląda na zdrowego. Powiem tak, patrząc na jego twarz.
W ogóle ja cię zgubiłem.
Ja sobie gadam z gościem tam, gdzie ty gadałeś. Yy, przy przejściu na pasy.
Ja biegam po, po murku.
Yy, ty, pan policjant na mnie spojrzał.
O, dobra, widzę cię. O, ten, go away.
Jezu.
Not now.
<laughs> Nie mam pieniędzy, kurde.
I don't have time.
O, hej koleżanka.
No może... O, dzień dobry.
Ech, ci lu... Ej, bliźniaczki to są. Dobra, a może ty? O, jestem zajęta, no. To nieźle. Ja sobie usiądę na ławkę zaraz.
Dobra, uwaga. Kurde.
Trudno jest salesman, okej. Możemy coś kupić? Ej, mogę mu sprzedać butelki tutaj. W kiosku możesz sprzedać butelki jak coś.
Jezus Maria.
Dobra, a ty? Jestem zajęta.
Ale zrąbałem.
O!
Dobra, serio można w tym kiosku sprzedać?
Czy wiesz, gdzie jest najbliższy? Tak, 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 tak.
Salesman. Purchase. O, no i super.
No. Nie mam...
Zarobiłem dwanaście ziko. A ty jak tam?
No, ja trzydzieści.
Ta, jasne. Dzień dobry panu. Dzień dobry pani. Proszę mi pomóc, jestem bezdomny. Dobra, cholera, chodź znajdziemy tych innych z, nasz z naszego tribu.
A im się czas kończy, rozumiem.
No właśnie, no mi też się czas skończył, jak tam chciałem wyłudzić od niej pieniążki.
No, ja jeszcze powiem tak, od nikogo nie udało mi się wyłudzić nic.
No mi też niestety.
W ogóle biegasz, jakbyś się zesrał.
No jestem bezdomny, no.
No to, to nie znaczy, że możesz... O, co to jest?
Ha, pieniążki, jedenaście ziko.
Dzięki. Ja trzy. Trzy ziko znalazłem.
To chyba jakieś parkom parkomaty.
A mo...
A tutaj jakoś pusto tutaj, samochodów nie ma.
Nie, no to są światła. <laughs> To jest wymarłe miasto przecież.
No właśnie. O, dzień dobry.
Czekaj, tu jest jakiś kiosk. Co ty, gościu, masz? A nic nie masz.
Proszę. O, dał mi piątaka.
Tak? Czekaj. To jest ona u mnie.
Dobra. Nie mam czasu na rozmowę z nią.
A witam. <laughs> Fuck you, no. Jacy mili.
A mi dała piątaczka. Dobra, poszukam tutaj jeszcze czegoś. Ten useless junk.
Proszę ludzi tylko o jakiegoś drobniaka i wszyscy mi olewają, jak to działa. W sumie, gdybyśmy byli lepiej ubrani... O, śmietniki.
No właśnie. Ja nie wiem, co warto tutaj podnosić.
Perk.
Biorę wszystko.
O, kawę biorę.
U!
Kurde!
Kompot jakiś. Pewnie będę po nim niezbyt zdrowy. No trzy kupy pod rząd? Co to się dzieje w tym mieście?
No właśnie ktoś...
O! Whisky.
O, duct tape. Uuu, lockpick. Ktoś wyrzucił łom. Okej. Powiem ci tak, ten śmietnik naprawdę obfituje w super rzeczy.
No Jezu, jestem do dupy. O! O! Proszę bardzo, ale znalazłem. Ale znalazłem itemków.
Kurde, no.
U, ten jakiś ogromny śmiecior. Cholera.
No nie, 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 nie mogę, nie mogę, nie mogę. Jest.
Dobra. Stary, ja znalazłem już dwie kurtki w śmieciach. Jestem bogiem tego miasta.
Serio? Sklep za chwilę otwieramy.
Otwieramy sklep.
Ty będziesz za zaopatrzeniem.
<laughs> No. Ale, ale się dzisiaj napierdolę jak księciunio.
<laughs>
Tyle whisky znalazłem.
Powiem ci tak, ja próbuję jeden cały czas przedmiot.
Dobra, to wejdę i ci go zabiorę sprzed nosa.
Kurde, no obok. To się wydaje, że to jest takie łatwe, jak się na to patrzy.
A wyjdź na chwilę stamtąd.
Nie. Zostaw to.
No, daj mi jedną szansę. Oddam ci ten item.
Dobra, okej, proszę. <laughs> Oddam. Dobra, to ja pos...
A i miałem jedno yes, ale drugie nie wyszło.
No właśnie, drugiego też mi się nie udało. Ej, co to jest? Zioła znalazłem.
O, trudne to. Dwa paski.
No. To jest...
No, dam radę.
Ale to jest jakiś, wiesz, super rzadki przedmiot. Dobra, sprawdzę jeszcze ten... A, ty już sprawdziłeś.
Oj! Coś się stało.
Zgniłe warzywa. Zwykłe... Czemu nie wziąłeś warzyw? To nam się przyda.
Coś mi się stało, pomóż.
Czekaj.
Mamy... Mam... Jakby mi nie wyszło to craftowanie, znaczy to łapanie i mam teraz na ekranie jakiś komunikat bez tekstu.
No to weź Escape i Unstuck.
No nawet escape nie mogę nacisnąć.
Aha, rozumiem. <laughs> E, czekaj, biorę E.
Eee.
A, a teraz coś się stało?
Nie, nic się nie stało.
No jak ja mam ci pomóc?
No chyba muszę jakby wyjść i wejść. Wracamy, jesteśmy z powrotem. Na, naprawiona gra.
Dokładnie, gra się naprawiła, także można, można grać. Zostaw to. <laughs> To jest mój przedmiot. Dobra.
No nie, no... No nie, no znowu to się stało!
Znowu? Spokój z tym przedmiotem. Po prostu.
Tak, daliśmy sobie, daliśmy sobie spokój.
<laughs> No.
Ej, dostałem Dump Diving level dwa.
Ponieważ...
I teraz może będzie łatwiej mi ten przedmiot znaleźć.
O!
O, ty!
Nie, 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 nie.
Ale naprawdę, y, jest dodatkowy paseczek. Tylko nie w, obok, obok y, tamtego, tylko gdzieś w jakimś innym czerwonym spociku.
A.
Dobra, jesteśmy w parku, a jak wiemy, park to najlepsze miejsce na żydzenie.
O, tak. Tak, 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 tak.
Dzień dobry pani! O!
On... Ola, wiesz co, nie wygląda na taką, która miałaby dać ci pieniądze.
Ale dostałem speech. Dodać dodatek. W sensie, <laughs> dodać dodatek.
O, kupsko. Cholera. Nie teraz.
<laughs> Po prostu level mi się jakby odrobinkę zwiększył do rozmów z człowiekiem.
Eee...
Dzień dobry, panie policjancie.
Kurde.
Dobra.
Jest? Dobra, dostałem od niego pięć kasy. Dobra.
Dzień dobry panu. Dobra, po, po śmietnikach pogrzebie. Dobra, niedopałki to wa- warto mieć.
Ej. Też, też dostałem tego, yy, jakby rozmowę z nim. O, gumy do żucia dostałem, zarąbiście.
Ty, ale no człowieku, gdzie nie spojrzysz, tam jest gówno.
No tak, wszędzie nasrane jest.
To miasto jest jakieś totalnie z dupy wzięte i dosłownie.
Tak.
Dobra.
Kupa Town. E, upuściłeś coś? E, dobra.
Ja jestem Batmanem.
Okej. Hmm. Dobra.
Zobacz.
Kurde!
Flotar.
Czekaj, gdzie jesteś? Ja ciebie nie widzę.
Bo jestem. No nie z tej strony!
A.
Od ulicy. Ja jestem Batmanem.
Ja ciebie nie widzę. A dobra, tu jesteś.
Ja jestem Batmanem.
<laughs> Dawaj, skacz. Dawaj, Paweł tu już się kameruje.
<laughs> Ła, kurwa, rzeczywiście.
<laughs>
Dobra, salesman. Ale nie mam co sprzedać za bardzo.
Ja, ojej, ja mam tyle fajnych rzeczy.
Czekaj, mapa. Dobra, mam pewne przeczucia, że trzeba iść tutaj
Czekaj. O, pięć butelek. Hulala.
i w lewo teraz.
Ty, jakbym sobie kupił Snookersa?
Co to jest Snookers?
No, bo tutaj nie ma Snickersa, jest Snookers.
A, o, jaki duży śmiecior.
Albo Hambiego bym sobie kupił, ojeju.
O, Hambi.
Ale... Mam sześćdziesiąt... W ogóle ile masz siana?
Yy, czterdzieści cztery.
sześćdziesiąt siedem.
Ja nie byłem w sklepie, nie sprzedawałem jeszcze. Mam takie, takie kozackie itemy.
No, gdybyś widział, jakie ja mam kozackie itemy.
Kawę znalazłem, dziwny ser. A ty co?
Eee, o, ja lepsze rzeczy.
Zgniłe warzywa.
<laughs> Nie, ja zwykłe warzywa mam. Widzisz, poziom wyżej troszeczkę. O, tutaj. pięć, o, dziesięć kasiory.
No i proste.
Musimy popytać ludzi, że, że mam...
Salami!
Czekaj.
Salami.
Salami znalazłeś? Takie prawdziwe?
Ej, mordo, bo by się rozdzieliliśmy, a tutaj nie pokazuje ci, gdzie jest twój kumpel.
Ale no, to idź na mapę tam, gdzie masz ten y, czerwony punkcik. Bo to jest odnośnie questa.
Ale to tam... Tak?
No.
A ja myślałem, że...
Bo mamy się dowiedzieć w ogóle, kim jesteśmy i co tutaj robimy.
No wiem, ale... Życie bezdomnego tak od nas pochłonęło.
Tak. To się zgadza.
Bez resztek. Dobra, no to biegnę.
Bez resztek jedzenia nawet.
A z, raczej z resztkami jedzenia, bo ja mam ich całkiem dużo.
Ja mam, ojej, ja mam tyle tego, że nawet nie mam pojęcia, co mam z tym zrobić.
Dobra.
Restaurację chyba otworzę zaraz. Wiesz co, ja tutaj jestem.
Jesteś na tym czerwonym punkciku?
No obok tego czerwonego punkciku.
A tutaj jest chyba...
Patrz. <laughs> Siema.
A, staminka.
No jest tam... A czekaj, tu jest jakiś śmietnik.
Dobra, czy można się zabić?
Nie rób tego. Będzie dobrze, wyjdziemy z tego.
Flotar. Nie, ja nie wierzę, że wyjdziemy.
Nie no, wy... spokojnie. Ej, mam super butelkę znalazłem.
Złamałem sobie nogę.
Spektakularny... A.
You found hidden place. Here you can build your shelter.
Uuu. Dobra, schodzę też na dół.
Strukturę? A nie mogę budować.
A tutaj?
A, tutaj chyba jest takie.
O kurde. Start building.
Tylko nie wiem, jak tutaj to wy...
Od... E, show list of items. Masz pod E.
No ale nic tutaj nie mam. Struktury nic.
Bo jeszcze nic nie odblokowaliśmy. Widzisz, mamy z zero na sto pięćdziesiąt, czyli musimy odblokować te przedmioty i będziemy mogli naszą bazę wybudować sobie. A żeby to zrobić, patrz, mamy pod i tego questa.
Okej, no.
Czemu moja głowa muszę popytać ludzi, którzy, którzy znajdują się niedaleko? A my gdzie się pojawiliśmy? Tutaj, nie?
No właśnie tutaj gdzieś.
No właśnie, więc...
A tutaj? Tu, zobacz, tutaj to wygląda dosyć tak przyjemnie. O, jest pan.
O, jest! Jest jakiś pan.
Porozmawiaj z nim.
Dobra. Siema, go ziomuś.
Co ci mówi? Może ja go okradnę?
Ehm, nie, nie jestem twoim ziomkiem, jestem Mako. Okej.
Mako.
Mako Meisner, tak się nazywa.
Wyspa Mako.
E, dobra, czy znalazłeś coś użytecznego?
H dwa O wystarczy kropla.
Tak. <laughs> E, nie, nie pamiętam.
Tajemnice swe.
Właśnie chciałem.
Ej, co mi się dzieje? Ja umieram.
Okej. Mm. A, potrzebuję tego do mojego schronienia.
Ten skok nie był dobry.
Widzę, że masz naprawdę fajny hotel. Czy jesteś gotowy na zimę? Tak, jestem gotowy na zimę, ale po prostu nie, jeżeli nie masz schronienia, to jesteś martwy. Okej. A, i mam go zapytać, jak my się tutaj w ogóle znaleźliśmy? Nie, nic kompletnie nie pamiętam. E, patrząc na to, jak wyglądasz, e, prawdopodobnie zostałeś, e, no, zostałeś tutaj znaleziony. Na przykład. <laughs> To jest takie, wiesz, takie luźne tłumaczenie.
Mhm. No dobrze, dobrze, tłumacz.
Mhm, mhm.
A se zjaram nie do pałeczki.
Okej, i on, on coś tam, on coś tam nam mówi.
Okej, powiem tak, wiem wszystko już od niego. I dostałem nowe zadanie.
Uuu, a to ja też muszę z nim pogadać?
No właśnie, nie, zobacz, czy masz w i. Czy ci się zaktualizowało.
Nie.
Bo ja mam teraz, że muszę porozmawiać z Fu- Furgrim.
Dobra, to ja porozmawiam z tym wariatem. Ale już przeskipuję, bo ty tam wszystko pięknie przeczytałeś.
Tak. <laughs> Wszystko przetłumaczyłem. Wszystko.
Winter is coming, bitch!
No, w kwietniu. Nowy sezon. Ostatni sezon Gry o Tron. Chyba to jest kwiecień.
Jezu, ile ja z nim rozmawiam. Ty też z nim tak gadałeś?
Nie, nie, bo w pewnym momencie możesz zakończyć z nim rozmowę, a ty nadal to robiłeś.
Tak, ale gościu, jak ja już tutaj dostałem mi miliard questów. Ja mam ze cztery questy od niego.
Tak? O kurde, dobra. Ja też.
Lifebringer, on, ja nauczyłem się... <gasps> Już umiemy robić te ściany!
Tak?
No.
Czekaj. A ile ma... A ja mam trzy questy, ty masz cztery?
Tak.
Skąd masz cztery questy?
No widzisz, rozmawiałem z nim.
No ja wiesz, porozmawiałem z nim o tym, o czym musiałem i siemanko.
Luxury of Leisure, Gloom, Pivok, Why does my head hurt?
Mm.
Meissner told you to ask Fur Furgrim. W ogóle oni się nazywają Furgrim, Meissner, jak jakieś krasnoludy.
Tak, tak, to jest główny quest. <laughs> e, tak.
Moi drodzy, tak. Poznaliście już nasze tutaj początki w jakże strasznym świecie bezdomności, tak? Ładnie?
Smutno. No tak, pięknie.
O, akurat smutna muzyczka mi się włączyła.
A mi żadna muzyka nie leci. To mnie irytuje.
Tak więc proszę, dajcie łapkę w górę.
Tak, i wbijcie na nasze G dwa.
Naprawdę.
Kod Flotar, kod Mati.
Tak. Potrzebujemy tego, żeby przeżyć kolejny dzień w tym chłodnym
No. Żeby zbudować piękne schronienie.
i zimnym jak pizda mieście, jak to mawiają.
Tak.
Tak więc, tak, to trzeba przyznać.
Pełen, pełnym gówna, to trzeba przyznać.
Tak więc następny odcinek u trzy, cztery nożyczki.
Kogoś. Ry. A, <laughs> dobra, rozumiem. Jeszcze raz poproszę.
Trzy, cztery, papier.
Cztery, papier.
Trzy, cztery, papier.
Trzy, cztery, kamień. Kamień.
Woo!
Dobra, czyli...
Czyli u Flotara. <laughs>
<laughs> Jak to?
Tak wyszło, tak więc do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pa, pa.
Papa, cześć.